Witam Was, moi drodzy. Ciąg dalszy walki z Zafirą B jeden osiem. Tu mamy pokrywę zaworów, która się moczy w chemii już przez całą noc. Zobaczcie, co z niej wylatuje. Tak to wygląda. No, była katastrofa. Częściowo w głowicy też odpływałem nagar. Uszczelki, resztki praktycznie skamieniałe, twarde, pękające w ręku, rozpadające się. Śruby. Te dwie śruby od kół zmiennych fas nowe, nowa śruba wału, wału korbowego. Yy, uszczelniacze już są w środku zdemontowane. Yy, rozmiary trzydzieści pięć na czterdzieści osiem na siedem. Tu jest jeszcze wału korbowego. Pudełko gdzieś mi zginęło niestety. Yy, co tu jeszcze będzie szło? Będzie szła nowa uszczelka z Erlinga trzydzieści trzysta pięćdziesiąt cztery kropka zero trzydzieści. Co mamy tutaj? Pasek pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć zero trzy X S. Nowy, bo tam był zaolejony. I tak jak powiedziałem, żeby to zrobić dobrze, od wczoraj praktycznie cały czas wszystko tutaj jest myte, odkuwane, bo nagar jest tak ogromny, że no tego nie można założyć na yy, ten silnik, który w tej chwili już będzie składany, jest wyczyszczony. Częściowo nie zrobiłem Wam filmu po ściągnięciu kół samych, z uwagi na to, że naprawdę to był ogrom pracy, jeśli chodzi o czyszczenie i za bardzo nie miałem czasu. Yy, skupiłem się na tym, żeby się wyrobić w czasie, bo, bo, bo naprawdę tutaj czyszczenie pędzelkiem każdej jednej części, wkładanie, no zajmuje troszeczkę czasu. Dobrze, teraz Wam pokażę jeszcze raz, jak to wygląda już po. A tak jak powiedziałem, zobaczcie, jak sobie już ta chemia aktywna radzi z tym olejem i co tutaj nam wypływa. O, widać dokładnie.